Rondo to najprostsze skrzyżowanie, a mimo wszystko czasem dzieją się tu cuda, jak w tym przypadku, gdy ten kierowca srebrnego samochodu zapomniał, jak powinno poruszać się po rondzie. No, wybrał niestety przeciwny kierunek ruchu, czyli pod prąd. Wszyscy na rondzie pewnie byli w szoku, bo to nie jest codzienne zjawisko. Jednakże ten nie wygląda na chama, a raczej zrozumie, żeby już tak nie jeździć. No cóż, czasem się zdarza na rondzie skręcić w lewo. Jazda po ciemku bywa niebezpieczna, szczególnie gdy mamy do czynienia z jakimś wariatem na drodze. Tak jak w tym przypadku, nie chce mi się nawet zliczać ilości przepisów, które ten pan złamał, ale sami oceńcie to zachowanie. Ścinanie pasów i agresywne wyprzedzanie i nocna pora to niestety zwykle nie kończy się dobrze. Na dodatek wszystko odbywało się na zakręcie, co zwiększa ryzyko kolizji lub wypadku. Naprawdę ręce opadają. Wyprzedzanie na styk to częste zjawisko, o ile w dużej części przypadków się to udaje, to nadal podchodzi to pod wariacką jazdę. Zachowanie odpowiedniego odstępu na drodze od innych pojazdów jest bardzo ważne i kierowca tego czerwonego samochodu powinien to jasno zrozumieć. Bardzo łatwo w takich sytuacjach jest o kraksę. Jednakże to nie koniec, bo to nagranie ma jeszcze drugą dziwną sytuację, w której mały dostawczak zatrzymuje się na drodze i chce skręcić w lewo, mimo że już nie może tego zrobić. Pytanie, po co w takim razie skręcił w prawo? Jak nagle zachciało mu się w lewo? Dziwna sytuacja. Ta sytuacja z nocnym wyprzedzaniem mogła się skończyć tragicznie. W nocy trzeba zachować szczególną ostrożność, której nie zachował kierowca jadący z przeciwnej strony. I jak widzicie, sytuacja była naprawdę gorąca i niewiele brakowało. Miejmy nadzieję, że dzięki pokazywaniu nieodpowiednich zachowań w końcu kierowcy kiedyś zrozumieją, jak nie powinni jeździć. Autor nagrania przekazał, że podczas ruchu wahadłowego zostawił odstęp, aby nie blokować jazdy w prawo. Jednakże Porsche za nim tego nie rozumie. I patrzcie, co tutaj się stanie. Porsche nieumiejętnie wyprzedza nagrywającego. I uwaga, nie umie ustawić się na pasie. A gdy już się ustawia, to się okazuje, że ktoś właśnie chciał tam skręcić. No i tutaj zaczyna się prawdziwy cyrk. Cwaniak w Porsche nie ustępuje i twardo stoi na swoim pasie, bo myśli, że tak być powinno. Swojej decyzji uparcie nie zamierza zmienić, bo liczy na to, że zaraz samochody ruszą do przodu. Po prostu temu kierowcy nie chciało się cofać, co jest chamskie, biorąc pod uwagę, że wcisnął się na ten pas. Kierowca Porsche widzi zapewne, że blokuje już cały ruch, który dostał zielone, więc zaczyna się powoli przełamywać.
Nawet autor nagrania stwierdził, że już wciśnie wsteczny i mu da pole do cofania. Jak widać, ciężkie negocjacje w jego głowie zaraz sprawią, że w końcu pomyśli jak człowiek, ale jak widzicie, przychodzi mu to z ogromnym trudem, co zapewne wiele mówi o tym kierowcy. Jednak kierowca Porsche po byciu bardzo upartym w końcu cofa. Blokować ruchu oczywiście nie może i jest to karane mandatem, który byłby całkiem pokaźny. Jednakże na kursie prawa jazdy cofać też się nie nauczył, bo wjechał na nie swój pas, co prawda, jak widzicie, małe samochody bez problemu się przecisną i normalnie sobie przejadą dalej. Jednakże ten cyrk się nie kończy. Ciężarówka nie mogła tym razem jednak przejechać, ale po tej ciężarówce cała droga zostaje odkorkowana. I jak możecie się domyślić, nasz delikwent znowu coś odwali. Tym razem jak odkorkował nasz bohater drogę, to w nagrodę uznał, że wyprzedzi i zajedzie innemu pojazdowi drogę. Dosłownie historia się powtarza na naszych oczach. Nic go to nie nauczyło. W tej sytuacji tylko mandat by go nauczył pokory. Spokojna jazda po mieście ku waszemu zdziwieniu może też wprowadzić was w niebezpieczną sytuację, gdy taki kierowca jak ten na nagraniu czuje się sam na drodze. Biały dostawczak postawia sobie wymusić pierwszeństwo skręcając i prawie wjeżdżając pod maskę nagrywającemu. Pierw powinien się upewnić, czy bezpiecznie może skręcić, to na później dopiero skręcać. Tym razem nie kierowca, a rowerzysta zachował się w naprawdę nieodpowiedni sposób. Ciężko uwierzyć, ale na środku skrzyżowania zaczyna on robić kółeczka swoim rowerem. Mimo że na ten moment nie utrudnił on nikomu jazdy, to jest to oczywiście nieakceptowalne i daje zły przykład innym uczestnikom ruchu. Jednakże podkreślam, nie doszło tutaj do żadnych utrudnień w ruchu czy wymuszeń, więc potraktujmy to jako ciekawostkę. Kierunkowskaz jest bardzo ważny i musimy go odpowiednio wcześnie włączyć, aby zasygnalizować innym pojazdom, w którym kierunku będziemy zmierzać. Ten kierowca natomiast tego nie zrobił. Szczerze mówiąc, sytuacja nie wygląda na chamską, tylko po prostu mógł zapomnieć. Ale niestety autor nagrania przez to był trochę zdezorientowany i widać, że trochę hamulec musiał wcisnąć. Włączenie się do ruchu oznacza respektowanie innych uczestników, którzy znajdują się już na drodze i mają pierwszeństwo. Ta ciężarówka natomiast myślała, że zdąży i wcisnęła się na drogę, powodując wymuszenie, przez które nagrywający znacząco musiał wcisnąć hamulec. Jest to już chamskie zachowanie, bo jeśli instynkt podpowiada wam, że nie zdążycie, ale ego mówi, że jednak tak, to czasem lepiej posłuchać się instynktu. Czerwony Seat ma problem ze swoim samochodem. Zdecydowanie powinien udać się do serwisu, bo jak widzicie z wydechu wydostaje się gęsty czarny dym.
Zresztą zaraz zobaczycie to znacznie lepiej. Sam kierowca może i nie zachowuje się chamsko, ale do serwisu zdecydowanie musi jechać. Zobaczcie, jak podczas wyprzedzania wydziela się ogromna chmura czarnego dymu, która wręcz trochę oślepiła nagrywającego. To, co zaraz zobaczycie, to naprawdę chora sytuacja, jakiej, mam nadzieję, nigdy nie spotkacie na drodze. No ale dobrze, nagrywający jedzie sobie przez skrzyżowanie, mija radiowóz policyjny i co się dzieje? Nagle znikąd pojawia się srebrny kierowca w B M W, który wjeżdża mu pod maskę dosłownie, bo się tak śpieszył, by skręcić w lewo. Naprawdę mogło się obejść bez takiej akcji i bez zbędnego stresu dla niewinnego nagrywającego. Zobaczcie tą niebezpieczną sytuację, gdzie na pasy wchodzi kobieta pchająca osobę na wózku inwalidzkim, a przez pasy przejeżdża cham w czerwonym samochodzie. Gdyby nieco później te osoby by się znalazły na pasach, to doszłoby do tragedii. Całe szczęście nic się nie stało, a kierowca czerwonego samochodu powinien otrzymać teraz mandat tysiąc pięćset złotych, który by go sprowadził mocno na ziemię. Znacie już jazdę pasem awaryjnym, ale to, co zaraz zobaczycie, to coś, czego się nie spodziewacie. Zacznijmy od początku. Kierowca przed nami jedzie za ciężarówką z naczepą w formie jakiejś klatki i prawdopodobnie on w nią uderza, bo przyczepa dziwnie się poruszyła, ale żeby tego było mało, to pasem awaryjnym jedzie ciężarówka z naczepą. Nie wiem, co tego kierowcę pokusiło. Ten mały czerwony samochód natomiast nie wiem, co robi, ale próbuje wykorzystać swoją zwinność, aby wyprzedzić z prawej strony, zahaczając o chodnik. I w dodatku, co mu to tak naprawdę dało? Wyprzedził tylko jeden samochód. W sumie to bardziej zajechał mu drogę, co jest chamstwem samym w sobie. Nie popieramy takiego zachowania i jeśli wy, widzowie, nie chcecie spotkać takich delikwentów na drodze, to zostawcie subskrypcję na kanale.